Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, jak widzicie, dorobiliśmy się szopy. E, ale ta szopa jest bogata w środku, więc wy się nie śmiejcie. E, tak, challenge y, sto milionów od zera do milionera, czy tam coś tam, coś tam. W sumie od zera do milionera jest to bardzo nieog- nieoryginalna nazwa, więc powinienem to nazwać jakoś inaczej. Ale dobra, y, tak wygląda nasza szopa od zewnątrz. Tu mamy jakieś jedno małe okno z tyłu. E, ale nie przejmujmy się tymi rzeczami. E, ważne, że w przyszłości zostaniemy milionerami, ok? Dobra, środek wygląda tak. E, mamy e, całkiem spoko jakości łóżko. On daje dużo energii. Dla mnie łóżka, które dają sporo energii, są mega ważne. Mamy łazienkę, w której nie ma no tego do mycia, bo mamy w, to w kuchni do mycia rąk, umywalki czy czegoś tam. Mamy taki prysznic japoński i kibel. No i mamy taką kuchnię. No i tak wygląda c- nasza cała szopa. Właściwie nie wiem, nawet nie wiem, czy to można nazwać szopą, bo no to jest takie już domowe dosyć. Takie fajne ma wnętrze, więc to raczej szopą nie jest. Ale mm, dzisiaj oczywiście nie będziemy również spędzać y, czasu w domu, tylko gdzieś indziej. E, dobra. E, nasza Lin e, ma e, głód. Nie tak. Czekajcie, czy ja wziąłem... Tak, patrzcie, ja wziąłem grillowane owoce z parku, dlatego e, wezmę sobie je. Dobra, ona e, jest trochę, no, smutna, gdyż nikt nie chce z nią rozmawiać, bo jest zbyt biedna. Ale to jest nieważne, niedługo każdy będzie chciał z tobą rozmawiać, jak będziesz milionerką. E, I dobra, i żyj, żyj, żyj. E, Lin, i tak. E, co zaraz będziemy sobie robić? Zastanawiam się, czy nie podjąć jakiejś kariery. Czy to nie byłoby dobrym pomysłem? Mm, hmm, hmm, tylko co by ja miałem mógł wziąć? Może jak, jakąś tą... Naukowca? Naukow... Kariera naukowca to jest moja ulubiona kariera w The Sims cztery generalnie. E, dlatego z chęcią bym ją wziął, gdybym już miał jakąś bra- brać. Aczkolwiek nie wiem, czy branie kariery jest opłacalne w The Sims cztery. Wydaje mi się, że tak trochę średnio. Ale spróbujmy. No mamy do wyboru to... Z naukowca to możemy właśnie brać sobie jakieś fajne rzeczy z pracy. Dlatego to jest duży, duży plus tej kariery. Sprawnicza, oddana ta, ekolożka.
Ja bym wziął właśnie tego naukowca, no. E, nic innego. Dobra, więc weźmy sobie karierę e, naukowca. Generalnie nie pamiętam, jak ja kupiłem e, dodatek e, właśnie... E, Witaj w pracy, to miałem bekę, że to ma stary interfejs i tak miałem wywalone na to. Ale to w sumie nie, nie pierwszy, nie jedyny błąd Witaj w pracy, więc... Pójdźmy sobie po skałki. Okej, więc słuchajcie, nie poszedłem tam, gdzie byliśmy ostatnio, tylko dzisiaj poszedłem na plażę. E, gdyż wydaje mi się, że może być to nawet jeszcze bardziej opłacalne niż skałki, ponieważ cały czas możemy coś kopać. Możemy przeszukuj plażę, przeszukuj muszli na plaży, przeszukaj muszle, muszle, muszle. Aha, czemu mogę mieć zakolejkowane tylko jedno? Dobra, nieważne. Ale właśnie możemy mieć, e, cały czas możemy robić, więc wydaje mi się, że to jest nawet jeszcze bardziej opłacalne e, niż e, Oaza Zdrój. E, czekajcie, czekajcie. Dobra, wróciłem, bo miałem e, niestety problemy i było słychać chyba Messengera w tle. Przepraszam was za to, już, już jest naprawione. I tak. E, możemy tutaj łowić ryby? Nie możemy? Słabo, słabo. A pewnie gdzieś można, na pewno gdzieś można. Przecież tyle tu jest wody, że to, to byłby jakiś żart, gdyby się nie dało. Przepraszam za jakieś hałasy w tle, ale mój kot ma downa i... Dobra, jaką ty muszlę? Ile te muszle są warte? Bo ja w ogóle... Generalnie ja nie jestem zbytnio obeznany w tym dodatku, bo to jest dla mnie coś nowego. Nadal. Zostawię to tu, bo... Tu jest ta muszla. dwadzieścia. Mm, no tak średnio. Tak średnio bym powiedział. A na dodatek nie zawsze się trafia, jak można zauważyć. Kurczę, kurczę, no naprawdę nie jest za dobrze. E, wiecie, ja bym jeszcze sobie znalazł jakiegoś y, typa dla niej. Wiecie, wydaje mi się, że y, mógłby nam pomagać zarabiać. O, i słaba jest ta plaża. Jakoś nie radzimy sobie tutaj. Ale właśnie wysłalibyśmy jakiegoś typa do pracy, on by sporo zarabiał i tak by można było żyć. Eee, więc zobaczymy, czy coś teraz weźmie. Nie. Słuchajcie, ja bym zmienił to na wybitną tą. I, i po prostu <laughs> poszedłbym łowić ryby, bo akurat wiem, że na Sulani fajne rzeczy można wyłowić. Który ty masz level? Bo ty masz chyba już wysoki dosyć. Ta, siódmy już prawie, wow. W jeden odcinek praktycznie. E, aha, oczy Sulani. Mhm.
Jak ci zimno, to się przebierz na właśnie zwykły. A czemu ona się przybrała na kąpielowy? Bo moczy sobie nogi? Naprawdę? Bez sensu. Można rozmnożyć tę żabę? Nie mamy drugiej. Oczy Sulani? Wow! Dobra. Mówiłem, że tu się bardziej opłaca. Tutaj morski anioł widzę. Anioł morski, czy whatever. A co byśmy tu mogli jak kogoś poznać? Em, czy moglibyśmy kogoś poznać? Generalnie jeszcze, e, jak można zauważyć, nie zaktualizowałem sobie tych miejsc, no bo ta plaża, w której jesteśmy, to ona jest tu. E, where? Tu. No brzydka jest. Co to w ogóle ma być? Nie wiem. No ale nie wygląda zbyt urokliwie. Dlatego ja jak będę mieć czas, to usiądę, ogarnę kalendarz i wydarzenia w nim. I ogarnę też te wszystkie parcele, no bo ta seria będzie długo trwać, gdyż musimy uzbierać jakiś milion. Dlatego, no, trzeba e, mieć fajny save. Co sobie już podwoiłem? E? Oczy Sulani, oczy Sulani. What? Nie wiedziałem, że to tak działa. Chodźmy sobie y, do łazienki. Tu możemy kupić jedzenie, ale nie, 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 nie. Dlaczego tobie się tak szybko chciało sikać? Tego nie rozumiem. Wiecie, jak ja mówiłem, że ja jestem takim kolekcjonerem, że ja nie lubię w- sprzedawać rzeczy, jeśli nie mam ich zduplikowanych. I cały czas takie coś mam, dlatego przepraszam was. A czy czemu nie? E, Lin coś złowiła, Lin coś złowiła. E, e, no i co, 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 co ty tam łowisz? Są jakieś duplika-, dupliki? <laughs> Nie, nie mam. Jedyne co, to część do ulepszeń moglibyśmy sprzedać, bo to nie jest w żaden sposób kolekcjonerskie. Wow, zachód słońca o szesnastej, naprawdę? E, tablica powiadomień jest pełna, spokojnie, już ją tutaj... O, tutaj fajna ryba, jak ja lubię tą rybę. Fajnie wygląda. O, i dupli-, zduplikowała się, świetnie. dwadzieścia dwa, okej. Ta jest wściekła. Eureka, właśnie, ona już ma dwie euryki do pracy. Generalnie, e, fajny jest naukowiec, dlatego że, e, idzie się pierwszy raz do pracy razem z Simem i on już zdobywa awans bez problemu żadnego, więc ja polecam tą karierę. E, widzę, że lubisz te ryby, dlatego super, ja je ci będę sprzedawał, chociaż szczerze mówiąc, ja bym te wszystkie kolekcje, które zdobywamy podczas odcinka, sprzedawał poza odcinkiem, bo to mimo wszystko trochę zajmuje. O, tutaj E A nie miał pomysłu na rybę, więc dodali bojownika wspaniałego, który jest rekolorem bojownika zwykłego. Taka, taka prawda.
Cały czas coś łowi, cały czas coś łowi. O, tu jakaś złote oczy nam wypadły. Czekajcie, bo te złote oczy to mogą, kurde, być wartościowe. Wow. No wow. No, ładnie. Tysiąc za takie, takie główienko, wow. Podoba mi się, podoba mi się tak to łowienie na razie. Kolejna jagoda krowokwiatu. Też mi się takie coś podoba. Też te jagody dużo hajsu dają, dlatego... No niedługo milion może. <laughs> Nie no, nie niedługo, ale... He, wrócimy sobie może za chwilę do domu, bo do pracy jutro, dokładnie za dziesięć godzin, więc żeby się ogarnąć i być ogarniętym w pracy, to ja bym już wrócił, więc Z W. Dobra, więc jesteśmy już w domu i... Tak, e, co nasza... Najpierw niech pójdzie spać, może e, po co się w- i rano coś zjemy i ogarniemy to wszystko oprócz towarzystwa, bo towarzystwo to nie. Chociaż ona jest... Ona może ogarnąć w sumie towarzystwo. O nie. No co za debil! No nie! No nie! Serio? Tak szybko? Aha. No, no, Vlad, no. A. Ha, i będziemy mieć potem przez niego jakieś problemy. Ile to trwa? dwadzieścia trzy godziny, ja pierdzielę. No tego się, słuchajcie, nie spodziewałem, że a, ten nam wbije do domu. A, nie lubię cię, naprawdę. <laughs> Normalnie to mi się zaczął drzeć, ale z, już się trochę ogarniam na odcinkach, więc... O której do pracy? O dziesiątej, jest ósma. Dobra, jeszcze pójdziesz do kibla, jak zjesz. I spoko. Nie wiem, jak chcesz, to możesz sobie pomyśleć, pod... Nie wiem, tutaj nie ma nic, co mogłoby dać tą... A, jak to się nazywało? Eee, to. No tak. Skupienie. Pomyśl to daje kreatywność, więc... No. No, nie, nie, nie. Więc weźmiemy sobie zwykły prysznic, bo prawdopodobnie też zdążymy go zrobić. E, I sobie trochę, nie wiem, porozmawiaj ze sobą, bo... Nie mamy kosza w domu. Nie stać nas na kosz. To jest właśnie taka smutna prawda. E, po co ona idzie myć ręce, jak teraz będzie brała prysznic, to ja tego też naprawdę nie wiem. Przecież ty jesteś szalona, powinnaś móc... Ty nie jesteś szalona? Dlaczego ja myślałem, że ona jest szalona? Dobra, nieważne. Nieważne, yy, yy, za godzinę do pracy, już zdążyła się umyć. Tak, niech się wypłacze. Na pewno jej to pomoże.
Eee, tak, tak. O, idziesz sobie z kimś rozmawiać. Super, super. Bardzo się cieszę z swojego szczęścia. Gratulacje.
Shuli.
E, ozdobne kosze, tak.
Merkel Kimaga.
Dobra. Okej, więc jesteśmy już w pracy i nasza Lin musi przy, e, s-, aha, już widzę, że zbagował nam się ten, to zadania dotyczące właśnie <laughs> kariery, więc świetnie. Pracuję nad wynalazkiem. Tutaj jak będziemy pracować nad wynalazkiem, to już się nam pokaże pierwszy błąd. E, trzeci chyba już, właściwie, od Witaj w pracy. No właśnie. <laughs> Ten, y, ten, co robi nam te wynalazki, to nawet nie wiem, jak to się nazywa. Chyba robi coś jej, a nie na sobie, jak można było zauważyć, bo już wyłączył. I gdzie to jest? Znów. A Boże, z-, czemu ty nic nie robisz?
Oh.
Lin, nie bądź jak Janet. Naprawdę. Janet już mnie wkurzała. Ostro mnie wkurzała. Ale no.
Uh-uh.
Niedługo powróci Janet. Niedługo skończy studia. Skończę nią studia i, y, będzie wielki powrót.
Huh? Oh.
E, no i co mogę powiedzieć?
Less.
O, ma, wynaleźliśmy. Super. Super. Nie wiem, co trzeba zrobić na tym pierwszym zadaniu. Tak szczerze. Dlatego... E, okej. To wysadźmy sobie i włączmy go. E, czekajcie. Dobra, włączmy go. I teraz go trzeba obejrzeć. Ale trudne te zadania. Zawsze miałem z nim bekę. E, eksperymentuj. Daj nam to, typie. Super. Musimy przygotować specyfik, ale... O, dowolna roślina, świetnie. Jestem zdziwiony, że mogli, możemy to zrobić. Ale w sumie... To... No to jak mam, mam tyle, zbieramy tyle rzeczy, to nie powinienem. Ej, ty już jeszcze eksperymentujesz? Już nie. E, analizuj kryształ. Wydaje mi się, że tutaj jest e, poproś o kryształ, dlatego spróbujemy się z tym zaprzyjaźnić. Tomasz Wojewoda. Patrzcie, on wygląda e, na takiego spoko kandydata na męża. Chyba. Jak myślicie? E, Lin, co ty robisz? Aha, no ty, ty jak zwykle, oczywiście. E, tak naprawdę to nie wiem, czy jeszcze musimy coś robić w tej karierze. Skoro mamy to, nie lepiej teraz zakończyć? E, spróbuję. Wyjdź wcześniej z pracy. Chyba nie. Chyba nie. Chyba musimy zostawać cały dzień w pracy.
No, mogłem tego nie robić. No, to było głupie. Ale nie widziałem, no bo mieliśmy już max, max, maxa, no. Dobra, nieważne, dlatego chodźmy zbierać skałki jeszcze w innym miejscu niż byliśmy. Słuchajcie, ja nie wiem, czy tu w ogóle są skałki. Wiem, że jest deszcz, ale, ale chyba nigdy tutaj nie szukałem skałek. Bo to jest to nowe otoczenie to z yy, wsi. Czyli z tego dodatku, z którego wszyscy się ekscytują, a nie wiadomo dlaczego, bo jest on średni. Jak każdy dodatek do The Sims cztery. He, zrób fotkę z ręki z Sofią. Z Zofią. Nie wiem, czy to są skałki. Nie, chyba jest deszcz. To jest podwalone z Windenburga. He, co ty chcesz zrobić? Baw się w deszczu. No to ty się baw, naprawdę. Tu chyba nie ma skałek, słuchajcie. Co jest naprawdę smutne, bo... No nie wiem, no... Wszędzie powinny być teoretycznie, ale tutaj nie widzę ich. Hmm. Jak mówiłem, nie za bardzo jestem obeznany w tym otoczeniu, no. Hmm, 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 hmm. Tu nie można nic zrobić? Chyba nie. Kurczę, kurczę. Czasami skałki yy, po pewnym czasie wyskakują. Ale no tutaj chyba nie. Sobie siedzi. Możemy to złapać? Nie. Nie możemy. To średnio. Przecież ja mam dodatek z łapaniem tych owadów. Hmm. Nic nie możemy tutaj robić. No to słabo, słuchajcie. Nic nie możemy zbierać. Może mi się nie zrespiły. Po prostu. Yy, taka jest też opcja. Zdobyto styl życia. O nie, nie lubię tego stylu. A potem jak ta będzie za długo w domu, to będą problemy. Hmm. Dobra, to jak nie ma tutaj skałek, to nie, nie tracę czasu jakby. Dobra, więc przeniosłem się do Wierzbowej Zatoczki. Jeszcze ani razu tutaj nie byliśmy. O, tutaj za to bardzo łatwo można szukać żab, ale nie wiem, czy będziemy to robić. Czekajcie. Idź na ryby, klikłem na razie. I nam się etap aspiracji zaliczył. Dobra, widzę, że skałki się jeszcze nie zrobiły, więc skoro się nie zrobiły, to... Ona jest skupiona, więc może łówmy te ryby mimo wszystko. Opraw yy, wędkuj łącznie przez dziesięć godzin. Bo wiecie, gdyż jak zrobimy aspirację, to też nam to bardzo pomoże w zdobywaniu hajsu. Dlatego aspiracje też są ważne.
Do pracy idziemy dopiero za trzy dni, więc mamy sporo wolnego. E, myślę, że w następnym odcinku będziemy szukać jakiegoś chłopa, e, żeby też nam zarabiał hajs. Nie wiem, czy zrobimy dziecko. Wydaje mi się, że jest, że to nie jest seria na to, ponieważ w Simsach nie ma pięćset plus. To wiecie. To po co nam dziecko, jak nie ma pięćset plus? No, l-, no lol. E, <laughs> ale dobra. E, powiem wam, że na swoim prywatnym save'ie to ja już dawno oś-, zdobyłem, e, s-, milion, ale, e, bez kodów. Bez kodów, mówię od razu. Mm, ponieważ, e, wiele osób myśli, że o, jak ktoś jest bardzo bogaty, to na pewno z kodami. Nie, u mnie to było bez kodów. Ale trochę to trwało, muszę powiedzieć. Trochę to trwało, poza tym ja gram na długim życiu, więc wiecie, ja mam tam simkę, co ma te umiejętności wszystkie wymaksowane praktycznie to. Zresztą w każdym pokoleniu mam takiego sima, tak, dlatego no, tak to u mnie działa. Jeśli chcecie film z takiego prywatnego save'a, to napiszcie w komentarzu. Chociaż wiem, że mnie nikt nie ogląda, bo mam nudne te filmy, ale no, wiecie, zawsze komentarze mile, mile widziane. Jedzenie syntetyczne, czyli zaspokoić głód, dlatego jak jesteśmy głodni, to możemy to wypić. O nie, nie wziąłem ciągłobrotora z laboratorium. Tragedia. To jest smutne. Okej. Ile ryb. Oprawimy sobie potem je w płótno. Na pewno. I sprzedamy sobie je właśnie, żeby, e, zrobić sobie do aspiracji. No bo to jest darmowa aspiracja tak naprawdę w tym momencie, no. Wiecie, wiecie. Już jest dwunasta w nocy. Okej. Okej, dobra. Myślę, że jak sobie zrobisz to do aspiracji, to skończymy. E, mój kot ma downa, więc jeśli właśnie słyszycie jakieś odgłosy, to was bardzo przepraszam. Dobra. Teraz sobie oprawmy trochę ryb w płótno, za-, czyli zawieś na ścianie, zawieś na ścianie, zawieś na ścianie. Już? Git. Dobra. Zmienię sobie teraz aspirację na kustoszkę. <laughs> I kopmy sobie. Kopmy te wszystkie skały, które tutaj się znajdują. Czyli tak, ta. To, to tamtą już klikałem, tak? Chyba tak. E, e, okej. <laughs> Tego to możemy zebrać? Nie. Nope. Ale po tych porach roku to trochę utrudniona została sprawa z roślinami, muszę przyznać. Ale to dobrze, bo Simsy to są taka łatwa gra, że... Oh my god. Masakra. E, co tutaj jeszcze jest? Tu jest... O, lodowisko.
Hmm. Ale to lodowisko... Znaczy to nie jest lodowisko, ale... E, nie wiem, jak to się nazywa, jak tu nie ma lodu. Ale to trochę tak dziwnie, że z, tak z dupy nagle pojawia się takie coś, bo zupełnie niepasujące do otoczenia. Ej, czy to naprawdę nie ma innych skałek? To jest słabo. No ale ja tu nie widzę innych skałek, widzę to. No dobra, ale... O, tutaj też jest ta... Co w ostatnim odcinku pamiętam, że się zdziwiłem, jak to zobaczyłem. O, tu jeszcze żaby są. Ha, ale nic nie widzę tutaj ciekawego zbytnio. Nie, nie, nie. Nie wiem, czy nawet tamtych nie klikałem. Ej, ona to kopie, czy nie? Czy ja jestem upośledzony i nie wiem, co klikam. I potem omijam. Chyba ja jestem upośledzony. Boże, ale jej zrobiłem kolejkę, ona będzie tak latać tam i z powrotem. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, no. Sorry, sorry, Lin. Nie chciałem. I promise. Nie chciałem, serio. Ha, no cóż. E, myślę, że za chwilę sobie skończymy ten film, jak ona skończy <laughs> to wszystko wydobywać, bo już jest, już się źle czuję, dobra. E, podsumujmy sobie, ile dzisiaj zarobiliśmy. Sprzedam, czyli sprzedam duplikaty. Ok, najpierw rozmnożę tą żabę i sprzedam duplikaty. Ok, więc skończyliśmy z wynikiem tysiąc sto. To nie jest jakiś imponujący wynik, ale nie sprzedałem tego coś tam z Sulani, coś tam, oka, bo to, wiem, że to kosztuje tysiąc, ale jak nam się powtórzy, to sprzedam, bo lubię mieć właśnie takie rzeczy do kolekcji i potem można sobie fajne gabloty zrobić i no, widzimy się w kolejnym odcinku. Ja wiem, że to nie jest imponujący wynik tysiąc sto, ale słuchajcie, w pewnym momencie to mówię wam, tak to się rozpędzi w pewnym momencie, że wy nie ogarniecie, kiedy ta seria się skończy, dlatego e, to wszystko w dzisiejszym odcinku, no i cześć.